Cześć, witam ponownie na kanale regeneratywnie kropka p l. Dziś w bardziej domowych warunkach, bo aura nie sprzyja nagrywaniu na zewnątrz. Dzisiejszy temat będzie dość trudny, będzie związany z hodowlą zwierząt na mięso i jest związany z naszymi kogucikami, które poznaliście w poprzednich odcinkach, ponieważ dokonaliśmy uboju pierwszych pięciu sztuk i chciałabym podzielić się z Wami naszymi przemyśleniami i obserwacjami i myślę, że choć temat jest trudny, to, to jest to temat, który powinniśmy podejmować jako społeczeństwo i, i warto jest poznać różne podejścia do tego tematu. Być może moje podejście jest dość nietypowe. Zapraszam do oglądania. Hodowla zwierząt na mięso jest w większym lub mniejszym stopniu nieodłącznym elementem życia na wsi. I szczerze mówiąc, myślę, że powinno to być nieodłącznym elementem życia każdego z nas, nie tylko ludzi, którzy mieszkają na wsi. Bo y, choć zabrzmi to kontrowersyjnie, to co teraz mówię, to y, myślę, że poziom marnowania mięsa, jaki teraz występuje na świecie, jest związany z tym, że przestajemy zdawać sobie sprawę z tego, że mięso pochodzi od zwierząt i że to prawdziwe zwierzę oddało życie po to, żebyśmy my mieli co jeść. Niestety, ale y, przez to, że wszystko jest tak dostępne w supermarketach y, i mamy kawałek kotlecików y, elegancko zapakowany w, na styropianowej tacce i owinięty folijką, tak naprawdę mimo, że oczywiście wiemy, że mięso pochodzi od zwierząt, to przestajemy to odczuwać na takim codziennym poziomie. I to nie jest nic nadzwyczajnego, że o, jakiś kilogram mięsa gdzieś tam się zapomniał w lodówce i został wyrzucony, albo coś tam nie było kiedy zjeść i wyrzucamy jakąś szynkę czy schab, czy coś innego. Po prostu dla nas jest to normalny produkt jak każdy inny. I w momencie, kiedy mamy trochę większe połączenie z naturą i z tymi cyklami życiowymi, zaczynamy sobie lepiej zdawać sprawę z tego, z czym to wszystko się wiąże. I mięso, które spożywamy, spożywamy z większym szacunkiem i staramy się zrobić wszystko, żeby to mięso się po prostu nie zmarnowało. Nie chcę tu za bardzo filozofować, ale myślę, że ten wstęp był konieczny, żeby nadać odpowiedni ton naszej rozmowie, bo jednak jest to temat trudny, a ja bym chciała, żebyśmy podeszli do niego merytorycznie. Tak jak już wspomniałam, chciałabym opowiedzieć Wam o kilku przemyśleniach i doświadczeniach, które mieliśmy w związku z hodowlą i ubojem naszych pierwszych kogutów. I pierwsza i chyba najważniejsza rzecz to jest to, jak my podchodzimy do samej hodowli naszych zwierząt. To, co robimy, to staramy się zapewnić im jak najlepszy dobrostan, czyli mówiąc prościej, chcemy się upewnić, że są utrzymywane w najlepszych warunkach, jakie możemy im stworzyć. Bo To jest oczywiste, że każde zwierzę powinno być utrzymywane w czystości, bez bólu i w sytości, z dostępem do jedzenia i wody, ale prawda jest taka, że kura nioska, która żyje całe życie w klatce na jakiejś hali przemysłowej, też ma to wszystko zapewnione, ale szczęśliwa wcale nie jest. I bardzo ważne jest to, żebyśmy pozwolili naszym zwierzętom rozwijać i okazywać te naturalne zachowania, które są charakterystyczne dla ich gatunku. I tak kura powinna mieć możliwość dostępu do pastwiska, do trawy, do świeżych roślin i jakichś tam robaczków i insektów i powinna widzieć słońce i to powinno być coś, co jest dla niej dostępne na co dzień. I choć to jest dość często spotykane, że kury są chowane na zewnątrz, to jednak jak się zastanowicie, to większość wybiegów dla kur, które widzieliście w życiu, to były takie klepiska, gdzie nie było ani źdźbła świeżej trawy. To, co my robimy, to przesuwamy kurnik regularnie po naszym pastwisku, tak żeby kury były, kury i koguty <laughs> oczywiście, były zawsze miały dostęp do świeżej trawy i żeby nie niszczyły tej runi pastwiskowej do tego stopnia, że nie będzie się ona potem w stanie odbudować. Oczywiście nie mówię, że trzymanie zwierząt na takim stałym wybiegu jest złe, bo bardzo wielu hodowców świetnie dba o swoje kury i takim kurom naprawdę niewiele do życia brakuje i one są też szczęśliwe. Po prostu my na naszym gospodarstwie mamy podejście, że jeśli znamy możliwie najlepszą hodowlę, najlepszą metodę hodowli, to chcielibyśmy do tego dążyć. I z aktualnego stanu naszej wiedzy wynika, że takie przesuwanie kur na pastwisku jest dla nich dużo lepsze, dużo zdrowsze i one są też dużo szczęśliwsze, bo to, że one sobie mogą wyszukiwać jakichś tam smakołyków, to to jest to, jakby co jest najfajniejsze w ich życiu, a e, największą przyjemnością w ich życiu, bo one nie siedzą, nie czytają książek, nie mają komputerów, więc to, co jest dla nich radością, to jest właśnie to, że one mogą chodzić, gdzieś tam się chować, przeciskać się między jakimiś krzaczkami i wyszukiwać tych rzeczy, które smakują im najbardziej. I to, że te nasze kury i koguty mają dostęp do właśnie takiego stylu życia, e, niesamowicie wpłynęło także na wygląd tusz e, tych kogutów, które ubiliśmy, i o tym wspomnę w e, późniejszej części naszego odcinka. Drugi niezmiernie istotny temat, który chciałam poruszyć, to fakt w ogóle możliwości życia na pastwisku. Bo powiedzmy sobie szczerze, nawet jeśli nie jecie mięsa, ale jecie jajka, to nie jest tak, że macie zupełnie czyste sumienie, bo yy, jak się nad tym zastanowicie, to nie jest tak, że z jajek wykluwają się jedynie kury nioski. Wykluwają się zarówno kury, jak i koguciki. I niestety, ale jeśli chodzi o rasy Czysto nieśne, te rasy przemysłowe, to koguciki i kury tych ras są bardzo drobne, są chudziutkie i malutkie, po to, żeby jeść mało pokarmu i żeby większość tego pokarmu, który spożywają, szło w jajka. Tylko że niestety, ale jajka znoszą tylko kury. Niestety, ale koguty ras nieśnych są tak drobne i ich mięsa jest tak mało, że w chowie przemysłowym jest absolutnie nieopłacalne, żeby nawet je karmić. I niestety, pewnie większość z Was wie, a choć może nie wszyscy, koguciki ras nieśnych są ubijane zwykle w pierwszej dobie swojego życia. My w naszym gospodarstwie nie chcemy do czegoś takiego przykładać ręki. Mimo że moglibyśmy kupić pisklęta, już nioski, same samiczki jakiejś fajnej rasy nieśnej, to nie do końca zgadza się to z naszym światopoglądem. Nie chcemy przykładać ręki do czegoś takiego i w związku z tym zdecydowaliśmy się na wybór rasy, która jest ogólnoużytkowa. Kur, zarówno kury, jak i koguty są większe niż standardowa rasa nieśna. Nawet do tego stopnia, że te australorpy są wyjątkowo duże jak na rasę ogólnoużytkową. Są właściwie, można powiedzieć, że są rasy, rasą mięsną, która jednocześnie znosi dużo jajek. Zwykle to nie idzie w parze. Kosztem tego jest to, że takie większe kury także więcej jedzą, więc ich utrzymanie jest droższe, ale założyliśmy, że hodując taką rasę, będziemy mieć koguty, które są w stanie zastąpić takiego kurczaka z marketu, a jednocześnie kury są nieśne i one dzięki temu, że są trochę większe, też się tak nie eksploatują. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że takie kury nioski przemysłowe, oczywiście one są super intensywnie karmione, bardzo dużo znoszą jajek, ale są właśnie drobniutkie, malutkie i, i to jest tak, że po pierwszym cyklu nieśności właściwie już się nie nadają do dalszej hodowli i są wymieniane na nowe, czyli po prostu są poddawane ubojowi. No ale wspomniałam, że chciałabym, żeby nasze koguty zastąpiły takiego kurczaka marketowego. Oczywiście mięso z kogutów jest inne niż mięso od kurczaka, który ma sześć tygodni. I to, jaka jest tusza kogutów, to jest trzecia rzecz, którą chciałam z Wami dzisiaj przedyskutować. No więc jakie właściwie jest to mięso z kogutów? Ci z Was, którzy żyją na wsi albo mają rodzinę na wsi, pewnie wiedzą, ale wiele osób żyje w mieście i nie ma w ogóle możliwości spróbować mięsa z kogutów całe życie, bo gdzie nawet mieliby je kupić? W marketach jest niedostępne, właściwie możemy je dostać tylko u rodziny lub znajomych. No więc koguty są czymś pośrednim między brojlerem, który jest w sklepie, a kurą nioską, tak zwaną kurą rosołową. Kura rosołowa jest to po prostu nioska, która jest już starsza i jej nieśność spadła do tego poziomu, że nie opłaca się jej dalsze trzymanie i jest poddawana ubojowi. Mięsa na niej niewiele i jest ono dość twarde, bo kura jest starsza, zwykle kilkuletnia i jak sama nazwa wskazuje, kura rosołowa, takie mięso nadaje się tylko na rosół. Ale rosół z niej jest fenomenalny, bo y, takie mięso jest, jak to się mówi, dojrzałe, jest bardzo aromatyczne i taki klasyczny smak rosołu, który pamiętacie z dzieciństwa, to jest właśnie rosół, który był gotowany na y, tuszce kury rosołowej.
Koguty są inne. E, Jako samce są bardziej umięśnione niż nioski i większe, e, więc ich tuszki są sporo większe i wagowo często odpowiadają takiemu kurczakowi z supermarketu, ale znowu mięśnie są rozłożone inaczej. Taki przerost tych mięśni piersiowych, który, który widzimy w markecie, to nie jest naturalny rozwój mięśni. Kurczaki z supermarketu są hodowane z innych linii genetycznie niż takie standardowe ptaki, o czym może kiedyś napomknę, bo to jest też dłuższy temat. Więc ich mięśnie piersiowe są o połowę mniej więcej mniejsze niż mięśnie kurczaków z supermarketu, ale za to udka są takie same, jeśli nie większe, bo one po prostu dużo chodzą, grzebią w ziemi, są bardziej ruchliwe, więc te mięśnie mają szansę się rozwinąć. Druga rzecz to jest to, że jest ogromna różnica w wyglądzie mięsa od kogutów w porównaniu do tych przemysłowych kurczaków, bo mięso z kogutów jest ciemne i szczerze mówiąc, jeśli chodzi na przykład udka, to jest to jedno z ciemniejszych mięs, jakie widziałam, chyba można je tylko porównać z kolorem mięsa z dziczyzny i to pokazuje, że to mięso jest dużo bardziej wartościowe odżywczo, tam jest dużo bardziej, składniki odżywcze są dużo bardziej skoncentrowane, co widać w kolorze mięsa. Kolejną różnicą między kurczakiem ze sklepu a kogutem jest to, jak wygląda tłuszcz z takich kogutów, bo tłuszcz od kogutów naszych, które spożywały trawę całe życie, nie tylko na początku, jak jeszcze ta trawa była, a potem żyły na klepisko. Nie, one jadły trawę całe życie i to się odzwierciedla w wyglądzie ich tłuszczu, bo tłuszcz od naszych kogutów był po prostu jaskrawo żółty, bardzo nas to zaskoczyło, jak żółty jest ten tłuszcz, a skóra kogutów także by miała odcień żółty, ale to zaraz Wam powiem w kolejnym punkcie, bo to też jest bardzo ciekawe. W każdym razie podsumowując, te tuszki są właściwie tej samej wielkości co kurczaków, mięśnie piersiowe mniejsze, udka takie same lub większe, mięso jest trochę twardsze niż kurczakowe, wymaga trochę dłuższej obróbki, ale zdecydowanie jest zjadliwe, a to mięso z niosek tak niekoniecznie, myślę, że ciężko by było je spożyć tak po prostu. Ok, więc kolejny temat, a mianowicie różnice międzyrasowe. Jak być może kojarzycie, my mamy głównie australorpy, ale gdy kupowaliśmy jaja lęgowe, dostaliśmy w bonusie trzy jaja leghornów i okazało się, że to były trzy koguty, więc niestety nie będziemy się cieszyć białymi, śnieżno-białymi skorupkami jaj, bo australorpy znoszą jajka beżowe, tak jak te w sklepie. No ale mieliśmy trzy koguty, więc e, Zostały one dołączone do stada kogutów przeznaczonych na ubój. I dwa z tych kogutów wbiliśmy ostatnio razem z trzema australorpami. I co nas zaskoczyło, to to, jak duże są różnice międzyrasowe, bo oczywiście to, że koguty ras nieśnych są drobniejsze, to jest dosyć oczywiste i wszyscy o tym wiedzą, ale nigdzie się nie spotkałam z tematem, jak bardzo mogą się różnić między sobą tusze kogutów różnych ras. I tak, tuszki leghornów miały bardzo żółty odcień skóry, co nas y, bardzo zdziwiło, bo y, sklepowe kurczaki mają skórę po prostu taką bladoróżową, białą wręcz. A tutaj może, <laughs> mogłabym powiedzieć, że wyglądało to tak, jakby ktoś te tuszki wziął i zanurzył w y, wodzie z żółtą farbą i wyciągnął i wysuszył, bo po prostu ta skóra była aż tak nienaturalnie żółta. E, oczywiście, tak jak e, można się było spodziewać, e, te tuszki leghornów są dużo mniej umięśnione, drobniejsze e, niż tuszki z australorpów i dużo mniej na nich było tłuszczu, ale tłuszcz był wręcz fluorescencyjnie żółty, bardzo, bardzo intensywny kolor. U australorpów ten wygląd tuszki był dużo bardziej podobny do tego marketowego. Skóra miała tylko delikatnie żółtawy odcień, czyli taki bardziej biało-różowy, tak jak w zwykłych kurczakach ze sklepu, ale za to tłuszczu było dużo więcej i ten tłuszcz też był ewidentnie żółty od tego karotenu, który spożyły. I ta obserwacja różnicy między wyglądem tuszy leghornów a australorpów przypomniała mi pewną informację, na, któr- na którą natknęłam się jakiś czas temu, a mianowicie to, że gdzieś w Stanach Zjednoczonych są robione badania właśnie na tuszkach, na mięsie leghornów, konkretnie tej rasy. To się okazało, że wykryli tam jakieś substancje przeciwnowotworowe. I patrząc na to, jak wyglądają tusze leghornów, jestem przekonana, że coś w tym musi być, bo mimo że nie mam laboratorium w oczach, to jakiś taki mój ewolucyjny zmysł mówi mi, że w tym mięsie musi być coś zdrowego, patrząc na to, jak wygląda kolor skóry, kolor mięśni. I coś w tym musi być, że tam jest coś zdrowego. I jaką ironią jest, że to właśnie koguciki rasy Leghorn zwykle nie dożywają drugiego dnia życia, bo to są koguty tej rasy, która jest stricte nieśna, jest to rasa przemysłowa i koguty po prostu są nieopłacalne. To chyba niestety jest cena, jaką płacimy za nasz konsumpcjonizm i dążenie do kupna produktów zawsze o najniższych cenach i to się wiąże także z kupnem zawsze mięsa o najniższej cenie. Niestety większość ma takie wybory konsumpcyjne i coś, co kiedyś było standardowym produktem, który spożywaliśmy właściwie na co dzień, czyli te koguciki, na których tuszkach się gotowało zupy i tak dalej. Okazuje się, że one były lekiem na najgorsze choroby cywilizacyjne, a aktualnie wyrzucamy je na śmietnik, no bo właściwie można powiedzieć, że jeśli ubijają koguciki jednodniowe, to tak jakbyśmy wyrzucali ich życie na śmietnik. Jednocześnie nie zdajemy sobie sprawy, jaką wartość tracimy tak robiąc.
Spróbuję znaleźć linki do badań, które mówią o tych badaniach dotyczących e, kogutów rasy Leghorn i tutaj na dole będziecie mogli znaleźć linka prawdopodobnie w języku angielskim, no bo tak jak wspominałam, są to badania robione w Stanach Zjednoczonych. Nie spodziewam się, że gdzieś w Polsce ktoś, ktoś to badał, no ale cokolwiek nie znajdę, to tutaj wrzucę poniżej, więc możecie spojrzeć w notatki do odcinka. Ok, tematy, które omówiłam do tej pory, były według mnie najciekawsze, ale jeśli kogoś z Was przekonałam do y, przejścia na hodowlę rasy ogólnoużytkowej, to pewnie jesteście zainteresowani liczbami związanymi z hodowlą kogutów, y, tego, ile kosztuje ich utrzymanie, jak, ile ważą ich tuszki i tak dalej. Oczywiście nasze doświadczenie jest nieduże, bo jak wspominałam, ubiliśmy dopiero pięć sztuk, ale myślę, że jest to już jakiś punkt zaczepienia i, i mogę się z Wami podzielić tymi danymi, które do tej pory uzyskaliśmy. I tak jak wspomniałam, ubiliśmy dwa leghorny i trzy australorpy. Leghorny ubiliśmy te dwa większe, które były w stadzie, a australorpy ubijaliśmy średniej wielkości, bo te najładniejsze, największe chcemy zostawić w stadzie jako potencjalnych reproduktorów. Ubój kogucików nastąpił w wieku niecałych pięciu miesięcy, brakowało im mniej więcej tygodnia do ukończenia pięciu miesięcy życia, a były karmione komercyjną karmą Kurka Naturka. A jeśli chodzi o wspominanie jakichkolwiek produktów, które wspominam na moim kanale, to niestety nikt mi za to nie płaci, ale ponieważ chcę być z Wami zupełnie szczera w tym, co robię i jak robię, to uważam, że to jest ważne, żebyście wiedzieli, jakich produktów akurat używam. W każdym razie karmiliśmy kury paszą, kurką naturką oraz oczywiście miały one codziennie przez cały dzień dostęp do świeżego pastwiska, do trawy, robaczków i innych tam znalezisk, które tam potrafiły sobie znaleźć. Jedyną dodatkową rzeczą, którą dodawaliśmy, to grit, który pomaga w trawieniu świeżych pokarmów i trawy, ale koszt tego był tak nieduży, że właściwie nie ma sensu tego brać pod uwagę w wyliczeniach kosztów utrzymania. I tak, jeśli chodzi o wagę tusz, które uzyskaliśmy, to Leghorny przeszły nasze wszelkie oczekiwania, bo miała to być nieduża rasa nieśna, a nasze dwa Leghorny ważyły imponujące jeden i siedem kilograma i jeden i cztery kilograma, co zdecydowanie nie wpisuje się w ramy opisu rasy. I składam to na karb prawdopodobnie ich agresywnej natury. Australorpy są z natury bardzo spokojne, ugodowe, one się nie plączą w jakieś tam bójki, jeśli nie muszą, natomiast Leghorny ewidentnie były tymi samcami alfa w naszym stadzie i największy kogut zdecydowanie rządził tam i wszystkich ustawiał po kątach. Być może dlatego był on tak duży, ale nie nastawiałabym się, że jeśli będziecie hodować rasę Leghorn, to te koguty będą aż tak duże. Drugi ważył jeden i cztery kilograma, to myślę, że już jest bardziej standardowa waga dla kogutów tej rasy.
E, A trzeci, e, kogucik, który, e, został w stadzie, jest jeszcze drobniejszy, tak na oko myślę, że jego tuszka będzie ważyć około jeden i dwa kilograma. E, To się okaże w późniejszym czasie, jak będziemy ubijać kolejne sztuki, E, no ale tak to wygląda. Jeśli chodzi o australorpy, to ich waga była zdecydowanie bardziej przewidywalna. Wynosiła odpowiednio jeden i dziewięć kilograma, dwa kilo i dwa sto, czyli średnio równo dwa kilogramy i nie było tak dużych różnic w wielkości pomiędzy, e, tuszami. Ok, teraz wracając do karmy, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile paszy spożyło dokładnie te pięć kogutów, ale mogę Wam powiedzieć, ile paszy poszło na, całą, na całe nasze stado w tym sezonie, więc, yy, wszystkie nasze kury wykluły się mm, na początku czerwca, yy, więc przez pierwsze pięć miesięcy życia, yy, koszt karmy, jaki ponieśliśmy na wszystkie czterdzieści sześć osobników, to było mniej więcej tysiąc złotych. Mm. Więc to wychodzi mniej więcej dwadzieścia dwa złote na sztukę, ale, y, biorąc pod uwagę, jaka jest różnica wielkości między kurkami a kogutami, y, to myślę, że można spokojnie przyjąć, że koszt utrzymania kogutów był większy. Myślę, że mogę oszacować, że koszt utrzymania kogutów przez pierwsze pięć miesięcy to było mniej więcej dwadzieścia pięć złotych. Mm, I jeżeli, e, na przykład komponujecie swoje pasze, albo nawet jeszcze lepiej, jeżeli uprawiacie swoje własne zboża, to ten koszt na pewno będzie zdecydowanie niższy, e, no ale my nie mamy do tego dostępu, nie mia-, nie miałam takich możliwości, zrobiliśmy to, co uznaliśmy za najlepsze w naszych warunkach, więc wybraliśmy karmę, która wydawała się najlepsza. A jeśli chodzi o kontrowersyjny temat karmienia kur i to, co jest niezdrowe, a co jest zdrowe, to chciałabym, e, rozwinąć ten temat w innym odcinku, bo jest to za długi temat, żeby o tym teraz rozmawiać. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co ja myślę na temat żywienia kur, no to musicie zasubskrybować kanał gdzieś tutaj albo tutaj i nacisnąć dzwoneczek, żeby nie umknął Wam kolejny odcinek, który wrzucimy na kanał. Tak jak wspominałam, australorpy jedzą sporo więcej niż inne rasy nieśne i nawet większość ras ogólnoużytkowych, ponieważ są od nich po prostu większe. Ale ten ból karmienia trochę jest łagodzony przez fakt, że one świetnie pobierają paszę, y, z pastwiska i naprawdę bardzo dużo, y, pożywienia zdobywają w ten sposób, że po prostu żerują sobie na pastwisku i szukają sobie pokarmu na własną rękę. I do, y, dotarło do mnie, jak bardzo dużo, y, pokarmu, y, pobierają one z pastwiska, kiedy, e, spadł niedawno śnieg i przez kilka dni, kiedy ta warstwa śniegu była naprawdę dosyć gruba, uniemożliwiło im to żerowanie na pastwisku i, e, ilość spożywanej karmy wz-, wzrosła o jakieś czterdzieści procent. Jeśli chodzi o opłacalność hodowli kogucików na, e, coś więcej niż własne potrzeby, no to, e, niestety myślę, że temat jest trudny, bo już samo, e, dwadzieścia pięć złotych na utrzymanie koguta przez pięć miesięcy życia to już jest dużo, a jeśli dodamy do tego inne koszty związane z odchowaniem kogutów, od kosztów kupna jaj lęgowych, inkubacji tych jaj, czyli i sprzęt, i elektryczność, i potem prąd, który zużywamy przy odchowie młodych, zużywamy ściółkę, czy to trociny, czy to słomę, zależy od czasu ich życia. Jeśli dodamy do tego jeszcze koszt pracy, to koszt takiej tuszki musiałby być naprawdę wysoki i pytanie, czy konsumenci, którzy mają tak tani i smaczny produkt dostępny w markecie, to czy będą oni chcieli wydać tak dużo więcej po to, żeby mieć dużo zdrowszy produkt, ale jednak który wymaga więcej czasu i większej wiedzy, jeśli chodzi o jego obróbkę. I właściwie są to wszystkie tematy, które chciałam z Wami dzisiaj poruszyć, ale chciałabym w komentarzach zobaczyć, jakie są Wasze doświadczenia. Jestem ogromnie ciekawa, czy zdarzało Wam się ubijać koguty różnych ras, czy widzieliście jakieś różnice międzyrasowe w wyglądzie tusz, czy widzieliście różnice w wyglądzie tuszy na przykład zależnie od sposobu chowu. Jeśli zdarzało Wam się chować koguty na trawie i na przykład w chowie jakimś zamkniętym. Ciekawa jestem, jakie są Wasze doświadczenia, bo myślę, że to jest bardzo ważny temat i bardzo wartościowa wiedza i na pewno nie jestem jedyną osobą, która jest ciekawa, jak to wygląda. Do tego jestem ciekawa, czy na przykład macie klientów, którzy są zainteresowani kupnem kogucików, czy w ogóle świadomość klientów się zwiększa, że to mięso jest zdrowsze, że to nie jest tylko różnica w dobrostanie i płacimy tylko za to, żeby te, te koguty miały szansę chodzić po świeżym powietrzu, bo powiedzmy sobie szczerze, przy produkcji jaj myślę, że głównym, um, y, głównym powodem decyzji, czy kupujemy jaja z chowu klatkowego, czy wolnowybiegowego, to jest to, że ludzie chcą, chcą zapłacić trochę więcej, żeby mieć pewność, że ta kura miała możliwość chodzenia po świeżym powietrzu. Nie jestem przekonana, czy ludzie mają świadomość, że produkt od tych zwierząt, czy to mięso, czy to jaja, jest naprawdę dużo zdrowszy niż od tych, które są zamknięte na hali. Więc gorąco zapraszam do dyskusji w komentarzach. Przy okazji chciałam tylko napomknąć, że z jakiegoś powodu blokowane są wszystkie komentarze, które mają dołączony link do jakiejś strony, więc ja nie jestem w stanie się nawet odnieść do komentarzy, które, które mają link, one po prostu znikają, więc jeśli Wasz komentarz jest niewidoczny, to pamiętajcie, że to nie jest tak, że ja kasuję komentarze, bo tego do tej pory nie robiłam, ale jest tak, że część z komentarzy jest po prostu usuwana przez YouTube, więc jeśli macie wiedzę, jak zmienić cenzurę YouTube'a, żebyście mogli trochę lepiej y, dyskutować pod moimi linkami, żeby ta dyskusja miała trochę więcej merytorycznego sensu, to ja chętnie też się dowiem, <laughs> jak to zrobić, bo, y, bo myślę, że to wszyscy by na tym zyskali. No i jeśli odcinek Wam się podobał, to oczywiście subskrybujcie i wciskajcie dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Życzę Wam wesołych świąt w bliskim gronie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!